Cześć moje chłopaki. Słuchajcie, jadę rowerem i wiecie, co zauważyłem? Dziką jabłoń. To znaczy kiedyś ktoś zasadził tutaj jabłoń, mm, zapomniał o niej, a może nie dbał, nie przycinał gałązki, a ta jabłoń tak trochę zdziczała, ale ciągle są jabłka. E, te jabłka są dużo mniejsze, ale są bardzo, bardzo słodkie. Pokażę wam tę tą zdziczałą jabłoń, dobrze? O, tutaj jest ta jabłonka, zobaczcie, tu wyrasta. I tu przybliżę, czy widać jabłka. O, widzicie jabłka tutaj? To są takie jabłuszka małe. Ja spróbuję, czy mi się uda chociaż jedno zerwać. Niestety nie udało mi się. Te wszystkie, na, co, co były nisko, to już ktoś pozrywał. Zostały tylko takie bardzo wysoko. Potrzebowałbym drabinę albo jakiegoś kija. Ale może wy, jak pójdziecie na spacer, zobaczycie taką zdziczałą jabłoń, to może wam się uda jakąś takie jabłko zdobyć. Na pewno jest pyszne, mówię wam. Kocham was, bąble, buziaki. Pa!